Cześć! W tym materiale poruszymy taki temat mocno treningowy, a mianowicie będziemy sobie mówić, jakie są różnice między treningiem kolarskim z miernikiem mocy a z pulsometrem. Oczywiście kiedyś szczytem jakby zaawansowania treningowego było posiadanie miernika tętna. Obecnie miernik tętna został trochę tak zepchnięty do lamusa, no bo wszyscy uważają, że trenowanie z miernikiem mocy jest absolutnie najlepsze. A fakty są takie, że oba te urządzenia to są doskonałe narzędzia do kontroli intensywności podczas treningu. Oba mają duże zalety, oba mają też swoje minusy i tak naprawdę warto być świadomym właśnie, jak one działają, co pokazują, co dzięki nim można wychwycić, ale też powiedzieć sobie na końcu, że najlepszą opcją jest korzystanie po prostu z obu tych narzędzi treningowych. A ja Wam o tym wszystkim opowiem z perspektywy, powiedzmy, kolarza amatora. Ja jestem osobą, która ściga się amatorsko kilkanaście lat. Oczywiście jestem też, powiedzmy, trochę w trening zaangażowany, można powiedzieć bardziej głęboko, dlatego że jestem instruktorem kolarstwa. Przeczytałem wiele literatury na ten temat, ale chcę, żebyście traktowali to nie z perspektywy osoby, która ma się za pseudotrenera, bo ja się absolutnie za pseudotrenera nie uważam, tylko ja na to patrzę z perspektywy użytkownika, który z miernikiem mocy jeździ dobrych 8 lat, a z miernikiem tętna pewnie 15-16. Mam z tego powodu bardzo wiele przemyśleń na te tematy. No i właśnie dzisiaj chciałem się z wami nimi podzielić. A co uważam, że jest fajne, przez to, że nie jestem trenerem, tylko po prostu użytkownikiem tych urządzeń, powiedzmy bardziej świadomym może niż wiele osób, które są początkujące w tej materii, no to o tym wszystkim będę w stanie Wam opowiedzieć w prosty sposób, nie traktując na jakieś naukowe tematy, tylko po prostu kawa na ławę, powiem Wam, co o tym sądzę, jakie są te różnice i myślę, że to będzie przystępna wiedza właśnie dla wszystkich osób, które są początkujące w materii treningu z mocą oraz z tętnem. Serdecznie zapraszam. Żeby właściwie zgłębić to całe zagadnienie, no to najpierw chciałem Wam opowiedzieć, jak działa miernik mocy. Oczywiście trochę będzie się mieszało, będę porównywał do tętna pewnie w trakcie, no ale inaczej się nie da. Potem Wam opowiem, jak działa miernik tętna. Potem postaram się powiedzieć, do jakich typów treningów i jakby w których sytuacjach oba te pomiary są dobre, który jest lepszy, który daje nam jakieś dodatkowe możliwości. No a na koniec postaram się Wam przedstawić, dlaczego warto tak naprawdę korzystać z obu tych pomiarów. No więc zacznę od pomiaru mocy. Pomiar mocy to jest bardzo wdzięczne urządzenie, które rzeczywiście zrewolucjonizowało trening w kolarstwie, dlatego że pomiar mocy pozwala trenować bardzo precyzyjnie w punkt i męczyć się tyle, ile chcemy, a nie męczyć się więcej niż chcemy.
Bo pomiar mocy to jest po prostu jeden do jednego pokazanie nam, jaką wykonujemy pracę. Zaczynamy pedałować w tej sekundzie i właściwie w tej sekundzie widzimy na naszym komputerku, z jaką mocą pedałujemy, czyli jaką pracę wkładamy w napędzanie naszego roweru. No i to jest bardzo pomocne w kwestii wykonywania wszelkiego rodzaju treningu interwałowego, powtórzeniowego, szczególnie bardzo krótkich powtórzeń bądź jakichś zakwaszających krótkich interwałów, które są na tyle krótkie, jeżeli chodzi o czas trwania, że nasze serce nawet nie zdąży zareagować, żeby właściwie nam pokazać, jaka była intensywność tych ćwiczeń. Serce oczywiście pokaże nam odpowiedź organizmu na to, co zrobiliśmy, ale dopiero po chwili. O tym to jeszcze będę mówił za chwilę przy omawianiu miernika tętna. Natomiast jeżeli chodzi o miernik mocy, no to zwróćcie uwagę, że to pozwala nam uniknąć jakby takiego bezsensownego męczenia się. Dlatego, że zwykle każdy z nas, kiedy trenuje w oparciu o własne jakby intuicje, odczucia, bądź w oparciu o tętno, każdy interwał czy też jakieś powtórzenie zaczyna zbyt mocno. Taką mamy naturę. Jeżeli robimy interwał, robimy jakieś przyspieszenie, no to startujemy zawsze na maksa, jakoś tak jest, po prostu jesteśmy ssakami, zwierzętami i tak to działa. Jeżeli byśmy nie patrzyli na nasze odczyty miernika mocy, ale właśnie jechali na odczucia, a potem w domu dopiero sobie sprawdzili wykres, to z reguły każdy robi tak, że startuje za mocno, ta intensywność jest bardzo wysoka, a potem, ponieważ jest już zmęczony, to w drugiej części interwału ta intensywność spada, czyli jedziemy jakby za mocno początek i ogólnie nierówno. Natomiast miernik mocy pozwala nam jechać precyzyjnie od pierwszej sekundy danej tempówki do ostatniej sekundy i to jest bardzo istotne, bo takie równe pojechanie takiego interwału pozwala Wam z reguły wykonać ich więcej w całym treningu, czyli po prostu wykonać więcej pracy treningowej w danym zakresie. Po drugie, miernik mocy pozwala trenować bardzo precyzyjnie. Jest sporo takich różnych interwałów, choćby jazda w intensywności sweet spot, której właściwie no nie da się zrobić z miernikiem tętna, bo tam jakby ta dokładność tego, z jaką mocą macie jechać, jest określona w bardzo precyzyjny sposób i to jest bardzo wąski przedział, w którym macie się poruszać. Dlatego generalnie pomiar mocy pozwala trenować, bym powiedział, w sposób bardziej przemyślany, bardziej zorganizowany, ale też bardziej precyzyjny i lepiej kontrolować czas waszego treningu, ilość waszych powtórzeń czy też interwałów, wasze ogólne zmęczenie, bo po prostu jeden do jednego pokazuje, jaką wykonaliście pracę i to jest najbardziej przydatne szczególnie podczas tych krótkich interwałów, bo jeżeli coś trwa minutę, dwie, a nawet kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund, no to z reguły wasze serce, nim zdąży dobrze zareagować, no to wy już ten interwał skończycie tak naprawdę, więc w przypadku bardzo krótkich takich właśnie wysiłków miernik mocy jest no znacznie lepszy do kontroli intensywności niż tętno, bo przy tętnie trzeba mieć naprawdę spore doświadczenie, spore takie wyczucie własnego organizmu, własnej nogi, żeby nie przesadzić na samym wstępie takiego interwału, czy też takiego powtórzenia.
I to jest ogromna zaleta mierników mocy, ale miernik mocy ma też swoje wady, dlatego że jeżeli trenujemy tylko z miernikiem mocy, no to kompletnie nie bierzemy pod uwagę tego, jaki jest stan ogólny naszego organizmu. A tętno, i w tym momencie właśnie przechodzę do tętna. Tętno pokazuje nam, jaka jest odpowiedź naszego organizmu na zadaną mu pracę. Czyli miernik mocy pokazywał nam, jaką wykonujemy pracę. 1 do 1 widzimy, ile wkładamy w pedały, a pomiar tętna, czyli to, jak szybko bije nam serce, pokazuje nam, jak nasz organizm odpowiedział na takie zadane obciążenie, o którym właśnie mówiłem przed sekundą. I teraz osoby, które dużo jeżdżą z tętnem, jeżdżą od lat z pulsometrami, doskonale pewnie znają swoje organizmy, widzą, jak z reguły szybko się wkręcają na obroty, jak szybko tętno spada po wysiłku i obserwując swój organizm, nawet nie czytając żadnej literatury, zapewne mają już sporo przemyśleń na temat tego, jak działa ich organizm. I teraz taka dobra znajomość swojego organizmu pozwala dzięki miernikowi tętna kontrolować to, w jakim właśnie jesteśmy stanie. Czy jesteśmy raczej świeżi, wypoczęci i gotowi do treningu, czy raczej jesteśmy przemęczeni, bo nasze tętno bardzo powoli się wkręca podczas kolejnych interwałów, raczej nie osiąga zbyt wysokich wartości. I tak naprawdę takie obserwowanie swojego ciała, nawet bez miernika mocy, to czuć, po prostu jedziecie na szosę, robicie na przykład jakieś interwały, powiedzmy na odczucia, niekoniecznie na jakąś konkretną wartość tętna i widzicie, czy łatwo wam się wkręcić, czy nie. Albo na przykład macie interwały, które macie robić na waszym tętnie progowym. Jesteście tak zmęczeni, że tego tętna progowego właściwie nie możecie osiągnąć. No i to jest fajna informacja, fajny znak do tego, że ten dzień raczej jest już nieodpowiedni na ten trening. Jesteście na tyle zmęczeni, że warto odpuścić sobie ten trening. I teraz generalnie, ogólnie chciałem właśnie to powiedzieć, że to, że tętno dobrze Wam pokazuje, jaka jest odpowiedź organizmu na zadane obciążenie, to jest bardzo skuteczny pomiar do tego, żeby trenować bez przesadzania, bez przemęczania się oraz trenować wtedy, kiedy jesteście świezi. I generalnie warto właśnie pamiętać, że moc jest świetna. Moc naprawdę pozwala trenować precyzyjnie, trenować w punkt, trenować bardzo profesjonalnie tak naprawdę, ale jeżeli trenujecie z mocą, to nie zapominajcie o tętnie, które Wam pokazuje bardzo wiele informacji na temat tego, w jakiej kondycji właśnie znajduje się Wasze ciało, Wasz organizm. Dlatego ja osobiście uważam, że najlepszą opcją jest trenowanie z pomiarem mocy i pomiarem tętna na raz. Oczywiście można patrzeć głównie na cyferki z miernika mocy, ale warto długofalowo, na przykład po treningu patrzeć na to, jak zachowywało się serce i już na drugi dzień na przykład być może będzie trzeba z jakiegoś treningu zrezygnować.
W tym momencie myślę, że zamykam temat tego, jak działa miernik mocy, jak działa miernik tętna. Wydaje mi się, że sporo powiedziałem, sporo macie już tego obrazu, jak to wygląda, bo taką podstawową też wadą tętna na co dzień jest to, że ona po prostu nie nadąża za tym, co my robimy. Jeżeli powiedzmy robimy jakąś tempówkę, która trwa 3 minuty, mamy jechać ją na tętnie, strzelam, 170 uderzeń, no to zanim to 170 uderzeń osiągniemy, to być może minie półtorej minuty i tak naprawdę ciężko jest przez te pierwsze półtorej minuty właściwie dobrać intensywność. Temat, jak widzicie, jest naprawdę rozległy i można o nim jeszcze mówić, mówić i mówić, ale tak naprawdę myślę, że tak, już wiemy, jak działa miernik mocy, wiemy, jak działa miernik tętna, wiemy, jakie są, powiedzmy, plusy i minusy obu rozwiązań, wiemy, że najlepszą opcją jest posiadanie obu i kontrolowanie obu, ale jeszcze chciałem Wam powiedzieć taką rzecz, o której nie powiedziałem wcześniej, a jest ona bardzo istotna, mianowicie to, że to jest normalne, że tętno jest bardzo niestabilne. Że jednego dnia ciśnienie, stres, pogoda, wasze niewyspanie, może wypita kawa, może więcej kaw, <laughs> wiadomo, różnie to bywa, wpływa na to tętno. I tak naprawdę, jeżeli byście sobie taką próbę zrobili, że jednego dnia pojedziecie trening na danych watach i zobaczycie, jakie było tętno na tym treningu, a powiedzmy 2 dni później, bardziej zmęczeni, właśnie w innych warunkach pojedziecie ten sam trening na tych samych watach, to na tych 2 dniach wasze tętno może być zupełnie inne. I właśnie dlatego jakby pomiar tętna jest uznawany za wadliwy w kwestii dobierania intensywności. Ale nie można tego lekceważyć, bo to tętno tego drugiego dnia, czy tam tego trzeciego dnia Wam powie bardzo dużo o tym, w jakim stanie właśnie jesteście i czy być może kolejnego dnia lepiej zrobić znowu trening, a może już odpoczynek. I właśnie dlatego ta korelacja jest taka istotna. A ja Wam jeszcze tylko powiem, że tak zbierając to wszystko w całość, na pewno warto stosować miernik mocy do treningów sprinterskich, glikolitycznych, mocy tlenowej, tam gdzie mamy do czynienia z bardzo krótkimi powtórzeniami i interwałami. Ale już wszędzie tam, gdzie wchodzi dłuższy czas intensywności, jakieś na przykład powtórzenia 20-minutowe, 30-minutowe, przecież są takie długie podjazdy na progu chociażby, albo wytrzymałość. To są takie treningi, które naprawdę warto robić z miernikiem tętna i nawet często poleca się, żeby na przykład jechać wytrzymałość właśnie na tętnie, a dopiero potem sprawdzać sobie na treningu bądź w trakcie treningu, jak zmienia się moc i to nam pozwoli dobrać choćby moment, kiedy warto trening przerwać. I tak samo jeżeli chodzi o interwały. Często na przykład warto zaobserwować, jak zachowuje się tętno w stosunku do mocy, czy tętno nam cały czas rośnie przez kolejne interwały, czy spada i na przykład posłużyć się tą korelacją tętna i mocy do tego, kiedy skończyć dany trening. Także generalnie wiem, że temat jest, można powiedzieć, wciąż niewyczerpany, bo tak jak powiedziałem, to jest mega skomplikowane, o tym przecież jest napisane dziesiątki książek od wielu, wielu naukowców, ale mam nadzieję, że dzięki temu wideo macie już nieco szerszy obraz tego, jakie są plusy i minusy obu tych rozwiązań i tak naprawdę dlaczego warto korzystać z obu z nich i dlaczego warto pamiętać, że tętno wcale nie jest przestarzałą metodą kontroli intensywności, a tętno jest miernikiem Jest wskaźnikiem, który nam powie bardzo, bardzo wiele na temat naszej kondycji organizmu i tego, w jakim stadium teraz jesteśmy. Dlatego pamiętajcie, żeby na organizm patrzeć całościowo i korzystać z maksymalnie dużej ilości dostępnych na rynku narzędzi. Ja mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostaw kciuka w górze. Zostaw też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale Bike Worldu. Ja się z Wami żegnam. Powodzenia w poruszaniu się w tym zawiłym świecie treningu. Trzymajcie się. Do zobaczenia.